Dzień dobry szanowne, dzień dobry szanowni. Dwa równe skoki prosto z krzesła, wyjątkowego krzesła, które mieści się w sercu Bydgoszczy. Dziś wyjątkowy odcinek serii Dwa równe skoki. Wyjątkowy nie tylko ze względu na to, że przed 3 dniami obchodziliśmy kolejne, już trzecie urodziny BiG PROJECT. Zapraszam Was serdecznie, porozmawiajmy o krześle, porozmawiajmy o czterech nogach, które są inherentną częścią każdego stabilnego krzesła. Nie ma przypadku w tym, że użyłem słowa inherentne. To jest bardzo celowe i bardzo świadome z mojej strony z dwóch powodów. Po pierwsze, moi drodzy, dlatego, że jedna z definicji jakości mówi, że jakość to zbiór inherentnych właściwości spełniających wymagania. Inherentnych, czyli niejako wbudowanych w wyrób, w usługę, w proces, w system. Wbudowanych, istniejących w systemie, stanowiących rdzeń tego, czy też sens tego, co, jak robimy i dla kogo robimy. Oczywiście, skoro dla kogoś, to pojawia się ów zbiór wymagań, które pozwalają na to, żeby okiełznać jakość. I tutaj pojawia się pierwsza z czterech nóg naszego krzesła. Tak jak krzesło kojarzy nam się z czterema nogami z reguły, tak, drodzy Państwo, jakość kojarzy się bardzo często ze spełnieniem wymagań wyrobowych, usługowych w orientacji czy z zachowaniem orientacji na klienta w ujęciu czy też w podejściu systemowym. Dzisiejsze systemy zarządzania charakteryzują się bardzo dużą mnogością, branżowością, szczegółowością, wręcz można powiedzieć skupieniem się na detalach, które decydują o przewagach konkurencyjnych. I w tym miejscu nie tylko zwracam na to uwagę, moi drodzy, ale mówiąc o tej pierwszej nodze krzesła, bardzo serdecznie dziękuję Wam za to, że przez 3 lata istnienia BiG PROJECT mogliśmy się dzięki Wam, dzięki orientacji na Was, na naszych klientów, partnerów biznesowych, na naszą także BiG PROJECT Family się rozwinąć. Bo to już nie tylko, drodzy Państwo, noga, która jest kojarzona z systemami zarządzania jakością i z normą ISO 9001, to także kompetencje w obszarze środowiskowym, to także rozwój w kontekście bezpieczeństwa informacji normy ISO 27001, to także, drodzy Państwo, bardzo silne ukierunkowanie na standardy BHP-owskie czy na standardy branżowe, łącznie z tym, że jeszcze 3 lata temu, gdyby ktoś położył mi na stole kartkę z napisem, że Gluska, będziesz audytorem normy 3834, powiedziałbym <laughs> niemożliwe. A jednak tak się dzieje. Ta noga dzięki Wam, dzięki Waszym oczekiwaniom i Waszej tej pozytywnej presji rozwojowej mogła stabilnie wzmocnić całość konstrukcji, którą jest krzesło, o którym dzisiaj rozmawiamy. Oczywiście nie jest to jedyna noga, bo pojawiają się trzy kolejne, w tym noga numer 2. I ta noga, drodzy Państwo, jest równie ważna jak noga pierwsza, bo to noga rozwiązań regulacyjno-prawnych. Noga, która odpowiada na wymagania prawne, które w dzisiejszej rzeczywistości są bardzo dynamiczne, bardzo złożone. I na tę złożoność, niejednokrotnie o tym rozmawialiśmy w serii Dwa Równe Skoki, umiejętnie trzeba reagować. A jeżeli mówimy o umiejętnej reakcji, to chciałbym w tym miejscu, moi drodzy, wskazać dwa obszary związane z tymi wymaganiami. Mianowicie mam na myśli ESG i mam na myśli całą tą zawieruchę, która w obecnym czasie się dzieje, a która związana jest z sygnalistami. W obu tych przypadkach BiG PROJECT jest w stanie Państwu pomóc. Jeśli chodzi o sygnalistów, moi drodzy, zauważamy w tej chwili na rynku taką bardzo niefajną tendencję związaną z tym, że wiele firm, szczególnie działających w obszarze regulacji prawnych, śrubuje ceny związane z konsultingiem, z doradztwem w tym zakresie. Jak pamiętacie, na początku BiG PROJECT była misja i ona nadal jest, poskładanie małych, drobnych rzeczy w spójną całość. Dlatego uśmiecham się do Państwa, jeżeli szukacie rozwiązań dotyczących spełnienia wymagań prawnych, wymagań organizacyjnych także w tym zakresie, to robimy to mając na względzie także rozsądek cenowy, ale przede wszystkim mając na względzie, moi drodzy, znowu stabilność tej nogi, na której mamy zbudować siedzisko i oparcie naszego krzesła. Tak samo jest, jeśli chodzi o ESG. Małe i średnie przedsiębiorstwa bardzo często, coraz częściej stają przed koniecznością wdrożenia, jeśli nie całości, to przynajmniej części tych rozwiązań dotyczących dyrektyw unijnych. Dlaczego? No bo odbywa się proces mitygacji ryzyka. Ci duzi, nie chcę użyć tego słowa, ale powiem kolokwialnie, przerzucają część wymagań na swoich dostawców, na swoich podwykonawców. I między innymi z tego powodu, moi drodzy, uruchamiamy już w najbliższym czasie dziecko, skoro dzisiaj jesteśmy w urodzinowym odcinku, dziecko BiG PROJECT, czyli program ESG WAR. I tutaj uśmiecham się do jednego z naszych partnerów biznesowych, uśmiecham się serdecznie do Zośki, która w tym programie bardzo dużą rolę będzie odgrywać i wierzę głęboko w to, że ta noga umiejętnie budowana będzie stabilizować całość konstrukcji, którą jest owo krzesło. A skoro mówimy, drodzy Państwo, o rozwiązaniach prawnych, no to nie sposób nie nawiązać do trzeciej nogi, która prawo przenosi na obszar wymagań własnych, wymagań organizacyjnych. A o tej nodze mówiąc, trzeba wykazać się dużą dozą ostrożności, trzeba zachować się, mówiąc z angielskiego, gently, moi mili, bo noga wymagań własnych, czyli wymagań, które organizacja uznaje za niezbędne, to noga, w której szarość zaczyna nabierać o wiele bardziej wyraźniejszych barw. To przecież noga, w której niepewność przekładamy na zwiększanie pewności co do tego, że nasze chcieństwa będą dobrze rozumiane i stosownie kontynuowane, stosownie wdrażane w celu uzyskiwania wyników. Dlatego tutaj i kwestie administracyjne, i kwestie związane z zakresami obowiązków, z rolami organizacyjnymi, ale także kwestie dotyczące rozwoju umiejętności menadżerskich, motywacja, delegowanie zadań. To wreszcie, drodzy Państwo, kwestie czysto handlowe, kwestie relacji pomiędzy organizacjami a ich klientami i kwestie finansowe. I w tym zakresie znowu jesteśmy dla Państwa pomocni. To jest też element Państwa kontekstu, który absolutnie nie może zostać pominięty czy niedoceniony. To jest ta noga, którą dopasowujemy do dwóch już stojących, po to, żeby cały czas umiejętnie zachowywać równowagę. A kiedy mówimy cały czas, kiedy mówimy ciągłość, no to naturalnym skojarzeniem jest ciągłość działania i ciągłe doskonalenie. I te elementy wpływają na stabilizację poprzez zbudowanie nogi numer 4. Mówiąc o ciągłości działania i o ciągłym doskonaleniu, nie mam tylko i wyłącznie na myśli, drodzy Państwo, norm. Nie mam przede wszystkim na myśli norm. Zdaję sobie sprawę, że dyrektywa NIS 2, że norma 27001, że norma 22301 mówią o ciągłości działania i o tym nam przyjdzie porozmawiać choćby na czwartym Forum Zarządzania, kiedy to w listopadzie odwołamy się do hasła ciągłość działania od strat nas osłania. Natomiast ta ciągłość działania, to ciągłe doskonalenie, ta czwarta noga krzesła, to jest noga, która w odniesieniu do BiG PROJECT, skoro dzisiaj dzielę się z Wami urodzinowo naszymi doświadczeniami, jest nogą najistotniejszą, nogą najpiękniejszą. To jest noga, która pozwala na to, żeby ułożyć siedzisko i żeby ono zachowało równowagę. I tą nogą w BiG PROJECT, drodzy Państwo, Nogą pierwszą, bezwzględnie pierwszą, nie tylko w nazwie, jest Beata. Beatko, chciałem Ci serdecznie podziękować za wszelkie dobro, które nie tylko przez minione 3 lata wyświadczyłaś, nie tylko w BiG PROJECT, w naszych osobistych relacjach wyświadczyłaś, bo w BiG PROJECT to Twoje użeranie się z wieloma naszymi współpracownikami, z naszym teamem, pilnowanie Piotra, Tomka, Krzysztofa, uzgodnienia bardzo konsekwentne i bardzo szybkie z Olą, z Mileną, dzióbkowanie czasami z Karoliną, które też jest potrzebne i które ma sens, bo to wszystko, drodzy Państwo, buduje relacje. I to jest ten fundament ciągłego doskonalenia. Ta czwarta noga ma sens w momencie, kiedy wdrażamy nie tylko ciągłość działania i wdrażamy nie tylko procedury czy instrukcje, bo one oczywiście są potrzebne, tak? Te rozwiązania prawne, administracyjne, systemowe, one są niezbędne w wielu z naszych firm i w wielu aktywnościach, które podejmujemy, ale one same w sobie nas nie obronią. To, co nas najbardziej broni, drodzy Państwo, to jest kultura relacji międzyludzkich i za tę kulturę u nas w firmie odpowiada przede wszystkim Becia. Ja chciałem Ci, Beciu, bardzo, bardzo serdecznie podziękować. Moja wdzięczność jest tutaj niewysłowiona, ale też chciałem Cię przeprosić. Chciałem Cię przeprosić. Państwo tego bardzo często nie widzicie, że my w ramach ciągłości działania, że my w ramach budowania dla Państwa usług, które realizujemy, budowania i przynoszenia tego wsparcia, które mam nadzieję jest cenne, bardzo często między sobą się trzemy i te tarcia, no niestety często są wywoływane przeze mnie, bo chcąc działać zwinnie, Gluska wpada w nerwowość, a przecież oddajemy dwa równe skoki i one potrzebują spokoju. I ten spokój do firmy wnosisz właśnie Ty, Beatku. Za ten spokój, za to dobro Tobie dziękuję, a wszystkim Państwu urodzinowo tego dobra życzę. Zapomniałbym, siedzisko i oparcie. Skoro mówimy o inherentnych właściwościach krzesła, to nie sposób i o tych dwóch rzeczach nie wspomnieć, bo o czterech nogach powiedzieliśmy dzisiaj bardzo dużo, więc pozwólcie, że o siedzisku i o oparciu porozmawiamy w kolejnym odcinku z serii Dwa równe skoki, na który to już dziś zapraszam. Do zobaczenia 5 września w kolejnym spotkaniu z serii Dwa równe skoki. Do zobaczenia na szkoleniach, do zobaczenia w trakcie spotkań online, do zobaczenia na czwartym forum zarządzania. Raz jeszcze, szanowne, szanowni, dużo dobra dla Was, od nas. Pozdrawiam Was serdecznie. Michał Gluska.